Wysładzanie dobiegło końca. Trwało z zegarkiem w ręku 40 minut 38 sekund. Jestem zdziwiony takim szybkim wysłodzeniem. <clears throat> W miarę poprawny jest BLG. Kończymy wobec tego wysłodzanie. Mogę ze spokojnym sumieniem odłożyć sito, które chroniło mi warstwę filtracyjną. W tej chwili już wlatują resztki. Ja mam nadzieję, że rozwiałem obawy wasze dotyczące wysładzania piwa żytniego. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że tutaj jest tylko niecałe 40% żyta, no ale to jest prawie 50%, prawie. Prawie czyni wielką różnicę. Jednakże myślę, że 40 minut to jest dobry czas na wysłodzenie w sumie niedużej ilości, sam jestem zaskoczony, muta. Przystąpmy wobec tego do gotowania. Mniej więcej powiem Wam, jak wygląda wydajność. Zresztą możecie zauważyć, jest więcej niż pół gara, więc powyżej 25 litrów. Szukam mojej tajemniczej podziałki, jest 4 kreski, tak? Czyli 50, 45, 40, 35, około 32 litrów. Mam nadzieję, że będzie 11 plato. No, jest 12 plato. Proszę zobaczyć sobie, stwierdzić. Myślę, że wynik całkiem w porządku. Czas też bardzo dobry. Czyli 12 BLG. Ile mówiłem litrów, bo zapomniałem. 40, 45, 40, 30. Ponad 30 litrów, między 30 a 35, no myślę po podziałce, że 30, 31, dobra, nie szalejmy, 31 litrów, 12. Niecała godzina gotowania pozwoli nam na skok do 13, a więc taki skok, który być może zwróci uwagę sędziów, którzy będą oceniać pełnię piwa, treściwość i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, przestawiamy wobec tego system na gotowanie.
Nawet ładny klar leci. Rozpoczęło się, jak widzieliście, gotowanie. Przed nami godzina gotowania Roggenbiera, czyli piwa żytniego w stylu niemieckim. No i cóż, trzeba dodać chmiele. Pierwszym chmielem, który tym razem <clears throat> o dziwo poleci na 60 minut, jest chmiel Spalt Select. To jest jego specyfikacja. 25 gram. Chmiel aromatyczny. Zawartość alfa kwasów dla tej partii, czyli no właśnie, z jakiego roku jest ten zbiór? Nie ma takiej informacji. To 3,4. Wobec tego komisyjnie bardzo miły, rześki aromat. Nawet kot się tutaj nam ożywił i włączył w warzenie. Ok. Szukam jakiegoś naczynia. Będzie talerzyk. Odważamy 25 gramów. Coś mi tu nie pasuje. 24 gramy. Momencik, momencik. Sypię jeszcze raz, staruję wagę. No nie, jest ok. 30 jest w całym opakowaniu. Generalnie ja tego chmielu nie użyję. Zaraz wrócę, zobaczę, czy nie da się wsypać 30 gram i co będzie, jeśli wsypię 30 gram. Dobrze, że sprawdziłem, ponieważ miałem ustawione inne alfa kwasy. Miałem ustawione prawie 5, 4, 7 dokładnie. No i byłoby słabo. Wobec tego sypię 30 gram. 30 gram chmielu Spalt Select. Idzie do gara.
To już koniec warzenia naszego rogena. W tej chwili rogen wygląda o tak. Jest... Tak wygląda, ale to nie jest pełne wiadro. Proszę bardzo. Jest jakieś 20, jak zwykle 6,5, 27 litrów. Tym razem no co ja chciałem powiedzieć. Tym razem chmiel został oddzielony, jako że bałem się, że to tutaj wszystko nie wejdzie. A więc chmiel przez takie sitko do mąki, przy okazji napowietrzania 3 razy, oczywiście wlewałem, przelewałem, został wyrzucony do śmieci. Jest koniec, wobec tego mierzymy BLG. Zobaczymy, co dały te nasze zabiegi. Czy w ogóle coś dały? Przypomnę, że tam było chyba niecałe 12. Nie, 11, tak? No i słuchajcie, nieźle. Jest 12 BLG. A więc cały proces warzenia mamy już prześledzony. Bardzo szybkie wysładzanie, muszę podkreślić reasumując. No nie będzie to widoczne zbytnio, ponieważ już usunąłem dyfuzor. Nastał czas. Tu jest trochę pęcherzyków powietrza. No, jak widać nie zakłócają, jest 12. Nastał czas zadania drożdży. 1,8 litra, więc poziom nam się jeszcze podniesie. Będzie pewnie, no jest szansa, że to piwo wyjdzie. Jest taka szansa. Wobec tego mam dwie możliwości. Utworzyć sobie z tego piwa rezerwę do nagazowania lub na przyszły starter. <clears throat> Całkiem mądra myśl, jako że te drożdże będę chciał <clears throat> wykorzystać jeszcze raz. To są te wynalazki z Waista, z Instytutu Stefana. 3068 Weihenstephan. Drożdże w ogóle do pszenicznych drożdży <clears throat> i piw. Wobec tego no, użyję je w Weizenie, jako że czytaliśmy o tym, że Weizen też potrzebuje estrów i fenoloów. I myślę, że odstawię z litr Brzeczki na przyszły starter dla ewentualnie drożdży, bo nie wiem, kiedy będę warzył, może za tydzień, może za dwa. Im bliżej, tym mniejsza szansa, że użyję mieszadła magnetycznego, czyli będę robił starter. Ale jak wiecie, w pracy nigdy nie można niczego zaplanować, wobec tego prawdopodobnie będę robił starter, bo nie będę warzył tego za tydzień. Czy za dwa, <clears throat> czy po prostu po przelaniu. Planuję 14 dni fermentacji burzliwej i takie 3-4 dni na dojście fermentacji cichej. W ogóle zastanawiam się nad tą fermentacją cichą. Praktycznie wszystko, czyli jak zwykle doskonała wydajność. Być może jest to modyfikacja wody. Nie wiem, nie jestem pewny. Aczkolwiek ostatnio wydajność skacze mi na 94, 90%, 90 zwyż. Jest 26 litrów na pewno o ekstrakcie 12 BLG. Przepis wobec tego jak najbardziej do powtórzenia przez Was. Tym bardziej, że zastosowałem wodę dostępną w Tesco, tą taką najtańszą, najtańszą za złoty 56. Już wyniosłem baniaki. Woda źródlana, niegazowana. Jeśli chcecie powtórzyć, zapraszam. Wysładzanie. Ten czas będę miał długo na stoperze, 40 minut 38 sekund i 880 setnych sekundy. Szok. Dobrze. Teraz tak, odlewam sobie literek brzeczki. Żeby to zrobić, najpierw muszę mieć słoik, który teraz wymyję. Odebrałem sobie rezerwę, której użyję prawdopodobnie pod starter albo do nagazowania tego piwa. No i nadszedł czas na to, żeby zadać drożdże. Oto i patencik, nie zbliżam tego do aparatu. Mocny magnes neodymowy, patencik, który pozwoli mi zrobić co?
Ja robiłam tak automatycznie na kartach, nie, jak to wyświetlało mi się 6 godzin.
Wyjąć, a może tego nie widzicie, ale wyjąć
No.
pylon w sposób czysty.
No to tak, no to teraz my mamy rok taki inny.
Tak? Proszę bardzo.
No właśnie jakbyś
Bardzo ładne estry i fenole. No, goździki, banany z przewagą bananów oczywiście.
zakładasz na jakiś trzecią część.
Poszły konie po betonie.
A robisz to tak,
Oczywiście spora szansa na to, że to wyjdzie. Wobec tego zabezpieczymy się w sposób bardzo prosty. To znaczy, bierzemy sobie rurkę silikonową.
No to on sam zamawia. Ja nic nie klepię. Robiłem. Takie robiłam coś normalnie czy ten, to ja pisałam.
Zaraz sprawdzę jaką.
To lat 10, nie?
O, taką. Rurkę silikonową wkładamy
Nie wiem.
do fermentera zamiast bulkadełka. Tak, czyli zamiast tego.
Chciałam już wyjść.
A drugi koniec zanurzamy pod wodą w jakimkolwiek naczyniu. Jakiekolwiek naczynie, zgłoś się.
Weronika. Byłam w Sopocie, zjechałam do domu, a wreszcie było ładowanie
Oto i jakiekolwiek naczynie.
Jechałam do domu.
Wypełnię je wodą
Tydzień, no i telefon
i wstawię tutaj ten wężyk. Najlepiej oczywiście na dekielku.
Miałam i oddałam.
Może pokażę na Google Plus ten patencik. Nie ma wtedy możliwości zatkania bulkadełka,
Także już.
a to trudniej zatkać. Być może wezmę większe naczynie. Zaraz zobaczę. Wszystko. Żegnam się z Wami. Koniec warzenia Rogena. Do zobaczenia przy okazji następnego piwa, które to będzie piwo. Wypada użyć tą gęstwę, więc pewnie pszeniczne. Ale nie, następne będzie Common, o już wiem, American Common. Takie sesyjne piwo amerykańskie na drożdżach też Wyeasta z pierwszej połowy Jankesa, bo druga jest na US 05, American Ale 2. To będzie tak, American Common. Nie wiem, czy dobrze to mówię, ale chyba tak, jakoś tak ten styl się nazywa. Czyli Pale plus Carmel i tam dalej.